Na tym kanale w przeszłości powstawały już materiały o piłkarzach, których nie zobaczymy w przyszłych edycjach gry. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie już na tyle konkretny, że znamy wszystkie te karty, ponieważ premiera gry zbliża się wielkimi krokami. A tak poza tym, widzowie, jeżeli wbijecie 1000 łapek w górę pod tym materiałem, to dzisiaj o godzinie 20 stream na YouTubeku, gdzie pożegnamy już powoli FIFA 22, porobimy mnóstwo pików z ikoną, rozbudowy 8.5 plus razy 10. Co prawda wiem, że to już koniec tej gry, ale myślę, że trzeba jeszcze ją oficjalnie pożegnać. Także zapraszam serdecznie, spędzimy fajnie ten weekend. W żadnym z moich poprzednich materiałów nie wspominałem o tym piłkarzu, a go również w tej edycji gry już nie będzie, mianowicie Andres Iniesta. I tutaj spokojnie, Hiszpan wcale kariery nie kończy, to mogło przyjść wielu z Was do głowy, z racji tego, że jest to dość wiekowy piłkarz, ale to wszystko i tylko wyłącznie dlatego, że po prostu Liga Japońska w FIFA 23 już się nie pojawi. Wszystko to za sprawą tego, że po prostu obie strony nie przedłużyły kontraktu i Liga Japońska w FIFA 23 być nie może. Ja jestem troszeczkę rozczarowany, bo praktycznie w każdej FIFA Iniesta miał przynajmniej jedną grywalną kartę. Co ciekawe, w FIFA 22 EA postanowiła już mu żadnej karty nie dać. To jest dla mnie trochę zdziwieniem, bo zawsze Iniesta je miał w FIFA 21, w 20 i tak dalej. Przede wszystkim jest to piłkarz, który miał karty drużyny roku, także myślę, że jest to no rzecz wiekopomna, bo myślę, że Iniesty już więcej w FIFA 23 nie zobaczymy, chyba że już jako karty ikony, no i oczywiście nie w FIFA 23, ale jeszcze w jakichś przyszłych edycjach. W sumie jak w przyszłych edycjach, to już nawet nie w FIFA. Kolejny piłkarz jest dla mnie niesamowitym zaskoczeniem, ponieważ nie miałem absolutnie pojęcia, że zawodnik ten zakończył swoją karierę, mianowicie Martin Hinteregger, czyli środkowy obrońca z Eintrachtu Frankfurt. Austriak w tym roku postanowił tą karierę zakończyć w wieku zaledwie 29 lat, co było dla mnie niesamowitym szokiem, że w tak młodym wieku piłkarz już kończy swoją karierę, grając w naprawdę niezłym klubie, będąc podstawowym zawodnikiem i graczem, który w poprzednich edycjach gry miewał chociażby karty TOC, ale zobaczcie, w każdej FIFA miał jakieś informy praktycznie, tak w tym roku również miał informa, w poprzednich to nawet po dwa, tutaj również dwa były, także Martina Hintereggera również w następnej edycji gry już nie zobaczymy. Co prawda ten piłkarz już wcześniej pojawiał się w odcinkach, ale tutaj minęło już parę miesięcy i nadal nic nie wiadomo, jeżeli chodzi o pana Greenwooda, czyli jednego z najbardziej obiecujących piłkarzy młodego pokolenia. Jedno jest pewne, w tym roku go nie zobaczymy, tak samo jak i nie zobaczymy Benjamin Mendiego. Go to oczywiście z powodów takich, że wciąż przebywa w zakładzie karnym, natomiast o Greenwoodzie za dużo nie wiadomo. Jedno jest natomiast pewne, w FIFA go na pewno nie będzie, ponieważ w tych wszystkich leakach ocen i tak dalej w silniku gry po prostu Anglika nie ma, także w FIFA 23 na 1 000 000% go nie ujrzymy, tak samo jak Mendiego, Sigurdssona. Jest to temat powielany, ale myślę, że w takim oficjalnym dzisiejszym odcinku również musi się znaleźć.
Natomiast bardzo chciałbym wiedzieć, co tak dokładnie się z tym chłopakiem dzieje, bo nie ukrywam, że był to naprawdę obiecujący piłkarz. O tym piłkarzu już także kiedyś wspominałem, no ale w tym zestawieniu musi się znaleźć legenda FIFA, mianowicie Adebayo. Jest to dosłownie legenda FIFA, no bo raczej nie jest to legenda prawdziwej piłki nożnej, no ale Adebayo zasłynął z kilku rzeczy, przede wszystkim z niepowtarzalnej sylwetki piłkarskiej. Z racji tego nawet otrzymał 99 fizyczności, ponieważ troszkę tych mięśni ma. Jest to bardzo smutna informacja, bo tak jak mówię, odchodzą legendy. Jeszcze na sam koniec gry przynajmniej został fajnie uhonorowany, bo dostał naprawdę mega fajną kartę. On praktycznie co roku dostał jakieś głupie, dziwne karty, no ale to już niestety był ostatni raz, kiedy je zobaczyliśmy, no bo on karty Hero ani legendy, no nie ma szansy, że dostanie właśnie tej ikony. Ale może kiedyś EA postanowi zaskoczyć i jeszcze go wydać w jakiejś dziwnej, specjalnej wersji. Tym razem na tapetę bierzemy aż czterech piłkarzy, którzy nie będą w FIFA z tych samych powodów, mianowicie tylko i wyłącznie z tego względu, że ich klubów nie będzie w FIFA, a to za sprawą tego, że nie ma licencji. Dlatego takim pierwszym piłkarzem jest Vidal. O ile jego karty w FIFA nigdy nie były jakieś niesamowite, to tutaj warto o nim wspomnieć, bo przede wszystkim jest to naprawdę solidny piłkarz, którego ja kojarzę z racji tego, że otrzymywał idiotyczne czerwone kartki. I tutaj taka sama sprawa Leiva, ale tutaj już on nie zasłynął z tych idiotycznych czerwonych kartek. No ale jednak piłkarz, o którym myślę, że większość z Was słyszała. Tak samo Everton, on już w tym wypadku nie był aż tak, myślę, rozpoznawalnym piłkarzem, chociaż na początku gry za sprawą jego statystyk parę osób mogło nim grać. No i chyba czas na tego największego z mainstreamu, mianowicie Fernandinho. On odchodzi również do klubu, którego w FIFA nie ma, także będzie to jego oficjalne pożegnanie. Moim zdaniem w FIFA również jakichś kart niesamowitych nie miał, no może w tym roku było już troszeczkę lepiej z racji tego, że otrzymał tą swoją ostatnią kartę. No ale koniec końców i tak powiedzmy sobie szczerze, że ta czwórka furory w FIFA nie robiła, no w prawdziwej piłce to już co innego. Możecie być prawdziwymi fanami piłki nożnej i wcale o tym grajku nigdy nie słyszeć, ale jeżeli jesteście fifaczami i o tym grajku nigdy nie słyszeliście, to po was. Mianowicie tym piłkarzem jest Miura. No myślę, że tutaj każdy fan FIFA musiał przynajmniej raz o Japończyku słyszeć. Przede wszystkim Miura zasłynął tym, że w fucie wciąż miał swoją kartę, pomimo tego, że ma aż 55 lat, co jest rekordem, jeżeli chodzi o piłkarza. Także no co prawda on grywał już na niskim szczeblu rozgrywkowym, ale wciąż jednak jest profesjonalnym piłkarzem. Tutaj też taka bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o Japończyka. W FIFA go już nie zobaczymy z racji tego, że klub, w którym gra, nie ma po prostu licencji na FIFA i tej ligi, w której gra, w FIFA nie będzie. A skoro jesteśmy już w temacie legend FIFA, a nie bardziej legend piłki nożnej, no to tutaj bez wątpienia musiał znaleźć się Gausev, czyli jeden z najbardziej rozpoznawalnych graczy w FIFA, a mianowicie tylko i wyłącznie z tego względu, że na każdym ze swoich zdjęć, które miał w przeszłości robionych, Po prostu robił idiotyczne miny. Naprawdę, tylko i wyłącznie z tego jest znany, ale wielki plus dla EA Sport za to, że w tym roku postanowili mu dać kartę specjalną, która naprawdę robiła go graczem grywalnym. Także całkiem spoko inicjatywa RIP Pele Owners, tutaj oczywiście ludzie się śmieją, ale ja się osobiście bardzo cieszę, że do takiej rzeczy doszło, bo EA już nie słynie z robienia jakichś takich fajnych akcji właśnie jak ta, dlatego wielki szacunek akurat za to. Kolejny piłkarz, którego musicie na pewno kojarzyć, a którego w FIFA już nie zobaczymy z racji tego, że również przeszedł do klubu, który nie ma licencji, mianowicie jest to Paulinho i tego piłkarza przede wszystkim wziąłem z tego względu, że myślę, że większość z Was go kojarzy, a to wszystko za sprawą tego, że rozegrał na początku swojej kariery mecze w polskiej lidze, a mianowicie w ŁKS-ie Łódź. Nie był to piłkarz, który zapowiadał się na jakiś olbrzymi talent, ale bez wątpienia nim był, skoro z łódzkiego Widzewa zagrał w takich klubach jak chociażby Tottenham. No, wielu piłkarzom to się nie udaje, a bez wątpienia Paulinho się udało i jeszcze sobie może dodatkowo wpisać do swojej kariery polski klub. O tym piłkarzu też mam wrażenie jeszcze nigdy nie wspominałem, a myślę, że jest warto, mianowicie Florian Thauvin. I tutaj co najśmieszniejsze, on wcale nie zmienia ani klubu, ani ligi, ani nie kończy kariery, a i tak w FIFA go nie zobaczymy, a to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że Ligi Meksykańskiej od przyszłego roku też już nie będzie. Także Floriana Thauvin musimy z FIFA pożegnać. I tutaj też taka bardzo fajna ciekawostka, że piłkarz ten miewał fajne karty w FIFA. Także to nie jest tylko tak, że odchodzi piłkarz, który kiedyś tam miał złotą kartę i tak dalej. Thauvin miewał dobre karty, także warto o tym pamiętać, no ale niestety jest już taki myk, że go więcej w FIFA nie zobaczymy. Bardzo szkoda, że te ligi odchodzą tak jak japońska i meksykańska, no ale my nic na to nie możemy poradzić. Aleksandar Kolarow to piłkarz, który bez wątpienia kilka fajnych, specjalnych kart miał, ale to był przede wszystkim bardzo dobry piłkarz. No tutaj występy w Interze Mediolan mówią same za siebie. Byle kto w tak dobrym włoskim klubie nie zagra, a tutaj jeżeli chodzi o Kolarowa i niezobaczenie go w przyszłych edycjach gry, to wszystko jest spowodowane tym, że Serb swoją karierę zakończył. No i tutaj nie ma się co oszukiwać w przypadku tego piłkarza, nie ma szansy na kartę Hero, ani nie ma szansy na kartę Legendy. Także jest to ostatnia FIFA, w której mogliśmy Serbem zagrać. Moim zdaniem niesamowita szkoda, bo co prawda on w FIFA no takich kart mega, mega grywalnych nie miał jak Roberto Carlos czy jacyś Ferland Mendy, ale jeżeli chodzi o takiego solidnego lewego obrońcę, który był przez lata w Interze, to myślę, że Kolarow i tak na szacunek zasłużył. Tutaj przyszedł czas na pierwsze grubsze wiadomości, mianowicie ikony, których w FIFA 23 już nie ujrzymy, a pierwszą z nich jest holenderska ikona Mark Overmars. On w tym roku został zawieszony za to, że popełnił się rzeczy, których nie powinien, czyli tam pisał jakieś nieodpowiednie treści do kobiet i został również wyrzucony za Ajax Amsterdam, chyba z jakiejś roli dyrektorskiej. Także no tutaj mówimy o troszkę większej stracie, jeżeli chodzi takiej no karty No może nie za dobre, jeżeli chodzi o FIFA, no ale bez wątpienia jednak karty, ikony, ale też jest bardzo ciekawa informacja, bo szeryf podawał również to, że były jakieś liki, że w bazie gry Overmars również był, także tutaj możemy jeszcze się leciutko wstrzymać, ale jeżeli mówimy o oficjalnych informacjach podanych ze strony EA, no to Overmarsa w grze po prostu nie powinno być, chociaż wiemy też, jak było chociażby za Van Bastenem, którego też miało niby nie być, a jednak tak naprawdę znikąd się pojawił i EA nawet nic nie powiedziała, po prostu go znowu dodała. Także może jeszcze Overmarsa będziemy mogli zobaczyć, tego nikt nie wie, ale jednak tutaj póki co informacje się pojawiają, że Holendra nie będzie. No i tutaj po prostu trzeba wspomnieć o najwybitniejszym piłkarzu być może w historii całej piłki nożnej, ikonie, którą ja uwielbiam, a mianowicie Diego Armando Maradona. Go również w FIFA 23 już nie ujrzymy. Również w połowie FIFA 22 został zawieszony, ale nie za to co Overmars, a po prostu tylko i wyłącznie o to, że chodziło o kapuchę. Jakoby po śmierci argentyńskiej ikony, po prostu prawnik, który miał prawa do jego wizerunku, zaczął tutaj walczyć z EA Sports o większe pieniądze zapewne i z tego względu karta została wycofana. Być może w FIFA 23 się pojawi, bo jest ten sam case, jeżeli chodzi o Overmarsa, również niby w bazie gry gdzieś tam szeryf likował, że będzie, chociaż oficjalnie nic takiego jeszcze nam nie powiedział. Także może jest tak jakaś, wiecie, maciupinka szansa, no ale ja nadal trzymam się tego, co EA Sports powiedziało, że Maradony nie będzie. Także no niestety ja żyję tym przeświadczeniem, że Argentyńczyka nie zobaczymy. Jedna z najwybitniejszych kart. Ja osobiście uwielbiałem nim grać. Lewa noga i strzał finezyjny to jest miodzio. Uwierzcie mi, lepszą nogę to nie wiem. Nie, no chyba nie dało się mieć. Ja wiem, że jeszcze Lewandowski również tam gdzieś potrafił z tego strzelić. Lewandowski? Jezu, Messi oczywiście, teraz mi się myli, bo Lewandowski robi furory jak Messi niegdyś w Barcelonie, no ale nie zmienia to faktu, że lewa noga Armando była po prostu nie z tej ziemi. Dzięki za obejrzenie tego materiału, wbijajcie koniecznie o 20 i do usłyszenia na streamie.